Dzisiaj na nabożeństwie miałem przywilej dzielenia się historią z życia Elizeusza, a dokładnie tym, jak Bóg powołał go do służby. I to jest bardzo szczególna historia, z której możemy się wiele nauczyć. Bo otóż Eliasz, który spotkał się z Bogiem na górze Horeb, schodzi z tej góry i widzi Elizeusza, podchodzi do niego, nakłada na niego swój płaszcz i powołuje go do nowej służby, do nowego rozdziału w jego życiu. I reakcja Elizeusza była niesamowita, bo to był prosty człowiek, zwykły człowiek, który, można powiedzieć, był synem rolnika. Pracował w polu u swojego ojca i szedł za wołami, które były zaprzęgnięte w uprząż, i on szedł za tymi wołami i orał. I wtedy podchodzi do niego Eliasz i mówi: teraz twoje życie będzie inne, pójdź za mną. Elizeusz nie pytał się, ale gdzie mamy pójść, co mamy robić, dlaczego mamy pójść, a za co będziemy żyć, co tam nas czeka. Nie. On zostawił wszystko i pobiegł za Eliaszem. Wiecie, niesamowite jest to, gdy pomyślimy, że Elizeusz całe swoje życie pracował w polu, orał w tym polu. Jedyne, co widział, to to, co <laughs> woły mają z tyłu, bo szedł za nimi i orał w tym polu. Wiecie, i dla mnie to wszystko jest niesamowite, bo on zostawił to wszystko, całą swoją pracę, całe swoje życie, które miał do tej pory i poszedł, bo Bóg powołał go do czegoś wielkiego. I w naszym życiu często jest tak samo. Robimy dzień za dniem te same rzeczy, czy to praca, czy szkoła. I być może zadajemy sobie pytanie: Boże, czy tak ma wyglądać moje życie? Jesteśmy do tego przywiązani, bo wydaje nam się, że to jest jedyna rzecz, która daje nam poczucie bezpieczeństwa, daje nam poczucie, daje nam środki do życia i trzymamy się kurczowo czegoś. Ale być może Bóg ma dla nas nowe, wspaniałe rzeczy, które chce, abyśmy doświadczyli, idąc za Nim. Niesamowite jest to, że Elizeusz, gdy Eliasz go powołał, on co zrobił? Wziął te woły, zabił je, z uprzęży zrobił ognisko i przyrządził, powiedzmy, steki dla wszystkich ludzi, z którymi pracował. I to jest dla mnie kolejny niesamowity obraz, że Elizeusz tym samym powiedział, to, co wcześniej dawało mi pracę, to, co wcześniej sprawiało, że miałem jakąś stabilizację w życiu, jakąś poczucie pewności, bo no, to dawało mi jakieś środki do życia. On to spalił. On pozbył się tego, by iść za Bogiem. Innymi słowy, spalił mosty. Powiedział, nie mam planu B. Jedyny plan dla mnie to jest pójść za Bogiem i doświadczać nowych rzeczy, które On ma dla mnie. Wiecie, ja wierzę, że każdy z nas stoi przed czymś takim.
Czy mam wiarę, która pomoże mi spalić tą uprząż i spalić te mosty, pozbyć się planów B, po to, by całkowicie iść za Bogiem? To jest coś, czego potrzebujemy w naszym codziennym życiu. By doświadczać tych wspaniałych rzeczy, które Bóg ma dla nas, to jest pójście na całość w tym powołaniu, które Bóg ma dla nas. Wiecie, co jest niesamowite? Myślę, że Bóg najbardziej używa tych, którzy najmniej trzymają się tych rzeczy świata. Elizeusz spalił wszystko. Pożegnał się z rodzicami i poszedł. Bo Bóg powołał go. I co i dla mnie, myślę, że to jest zachęta, że gdy Bóg mnie powołuje, to ja nie muszę się martwić o to, co się dzieje, czy, czy będę miał środki do życia, ale po prostu wiem, że On jest wierny i ten, który powołał, On też zaopatrzy. Dlatego miejmy wiarę taką jak Elizeusz, która pozwoli nam spalić mosty po to, by iść do przodu i doświadczać wspaniałych rzeczy, które Bóg dla nas przygotowywał. Do tego Cię zachęcam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.